Konkurs Rzeka Roku jest częścią programu Klubu Gaja Zaadoptuj Rzekę. Program Zaadoptuj Rzekę objęty jest patronatem Ministerstwa Środowiska. Wieloletnim partnerem strategicznym programu jest Fundacja P K O Banku Polskiego. Partner merytoryczny Stacja Morska Instytutu Oceanografii Uniwersytetu Gdańskiego. jedenaście rzek z całej Polski stanęło w szranki konkursu Rzeka Roku. To już trzecia edycja tej rywalizacji w ramach akcji Klubu Gaja Zaadoptuj Rzekę. Opiekunowie rzek, jezior i innych akwenów wodnych zgłaszają swoich podopiecznych do konkursu. Oczywiście zachwalając ich walory, zwiększają szanse na zwycięstwo. Głosowanie odbywa się w internecie na stronie rzeka roku kropka p l. Patroni rzek na co dzień dbają o ich czystość. Jak wiemy, bez wody nie ma życia. Dla wielu z nich jest ona źródłem utrzymania. Prowadzą na przykład wypożyczalnie kajaków czy łowią tam ryby. Rywalizacja potrwa jeszcze do dwudziestego dziewiątego września. A oto kandydatki. Rzeka Barycz. Jest taki urokliwy zakątek Polski, gdzie rzeka, stawy, pola, łąki i lasy tworzą niesamowitą mozaikę. To Dolina Baryczy, raj dla miłośników nieskażonego krajobrazu i dla badaczy historii. Barycz zaczyna swój bieg na bagnach około Ostrowa Wielkopolskiego, a kończy go wpadając do Odry w okolicach Wyszanowa. Ci, którzy kochają podpatrywać przyrodę, znajdą tutaj drugi co do wielkości rezerwat w Polsce, unikatowe ze względu na ekosystem stawy milickie, miejsce, w którym całymi dniami można obserwować wiele gatunków ptaków. Ci, którzy fascynują się przeszłością, mogą oglądać otoczone wiekowymi parkami pałace, domy z muru pruskiego i wiejskie chaty wzniesione z rudy darniowej. W Dolinie Baryczy nadal funkcjonują największe stawy hodowlane w Europie. Rzeka inspiruje ludzi do zmian. Dzięki działaniom organizacji pozarządowych, współpracy samorządów i pracy Stowarzyszenia Partnerstwo dla Baryczy rodzą się nowe aktywności i pomysły na zagospodarowanie rzeki i jej otoczenia. W ramach jednego z projektów zostanie zmodernizowany i rozbudowany liczący niemal osiemdziesiąt kilometrów szlak kajakowy Doliny Baryczy. Rzeka to dla wielu ludzi źródło utrzymania. Prowadzą na przykład wypożyczalnie kajaków.
Tworzy miejsce najpiękniejsze na ziemi, a też wiem, bo współpracujemy tutaj z wieloma podmiotami, daje im szansę na rozwój, na, na to, że mogą tutaj mieszkać, zostać i rozwijać swoją działalność.
Rzekę zgłosiło Stowarzyszenie Partnerstwo dla Doliny Baryczy. Rzeka Biała Tarnowska. Rzeka, nad którą można cieszyć się pięknem przyrody. Biała Tarnowska, zwana także Białą Dunajcową, to ponad stukilometrowy prawobrzeżny dopływ Dunajca.
Z tego miejsca właśnie rzeka płynie na długości około stu dwóch kilometrów i wpada do Dunajca poniżej Tarnowa.
Szczególnie piękny jest jej początek w okolicach Bieliczna, u podnóża Góry Lackowa. Rzeka rozwija się tutaj w niewielki górski strumień, do którego z obu brzegów malowniczymi wąwozami wpływają liczne źródła. Biała płynie na tym odcinku w głębokiej, malowniczej dolinie pomiędzy gęsto zalesionymi zielonymi wzgórzami. Dzięki licznym mądrym działaniom udaje się odwracać tragiczne dla rzeki efekty prowadzonej tutaj przez lata rabunkowej eksploatacji żwirów i osadów dennych. Na szczęście okolice rzeki to miejsca ważne dla naszej historii.
Przełęcz Pułaskiego nosi nazwę od nazwiska generała, który rezydował w pobliskich izbach, przygotowując się ze swoimi oddziałami do odparcia armii rosyjskiej podczas Konfederacji Barskiej. Po wojnie, w czasie akcji Wisła, ziemie te zostały wyludnione, stały się dzikie, zagospodarowała je dla siebie przyroda. Jednak do dziś można spotkać tu ślady dawnych sadów, ogrodów i łemkowskich zabudowań. Ziemię tę pokochali turyści. Przemierzają piesze szlaki wzdłuż źródeł Białej, odpoczywając, wspominając dawnych mieszkańców i ciesząc się pięknem przyrody. Rzekę zgłosiło koło P Z W Grybów w okręgu P Z W Nowy Sącz. Rzeka Bystrzyca. Rzeka, z którą chce się związać na całe życie.
Tu prawie nie było życia, była dosyć mocno zanieczyszczona, jest okaleczona melioracją tak drastycznie, że straciła dwadzieścia kilometrów ze swojego biegu. Nie, nie, niegdyś niosła mnóstwo zimnej, fantastycznie natlenionej, zdrowej wody. Później była właśnie zatorowana, meliorowana, a teraz jest taki okres, kiedy jesteśmy świadkami udanej restytucji ryb łososiowatych, że z powrotem mamy tutaj pstrągi, lipienie.
Przyjaciele Bystrzycy mówią, że rzeka jest jak kobieta, piękna kobieta. Gdy się z nią przebywa, coraz lepiej poznaje, nie sposób się w niej nie zakochać. To rzeka niezwykła, z którą człowiek chce się związać na całe życie. Piękne nadrzeczne krajobrazy, nietknięte jeszcze niszczącą ręką człowieka, zapierają dech. Są jak dzieło sztuki. W czasie spaceru nad Bystrzycą można zaobserwować bobra, pracowicie budującego kolejną tamę, stanąć oko w oko z sarną, która przyszła tutaj napić się krystalicznie czystej wody, zobaczyć wiele gatunków ryb i innych wodnych stworzeń. Skomplikowany ekosystem, który powstawał przez wieki, daje ludziom tak wiele radości. Pójście nad rzekę to nie tylko obcowanie z dziewiczą przyrodą, to także spotkanie z historią, z losami wielu ludzi. Stare młyny nad wodą szepczą opowieści o czasach, które dawno minęły. W czasie spaceru nad Bystrzycą warto zapukać do drzwi któregoś z domów i wysłuchać historii ludzi, którzy nad rzeką mieszkają, często od bardzo wielu lat. Czasy minione, chwile dobre i złe, pierwsze kroki z wędką, to wszystko w połączeniu z płynącą jak czas wodą tworzy niepowtarzalny klimat, niczym kadr z filmu Roberta Redforda Rzeka Życia. Rzekę Bystrzycę zgłosiło koło P Z W Stoczek z Zakrzówka. Rzeka Czarna Przemsza. Rzeka, która wyżłobiła koryto w pokładach węgla. Wiecie, skąd Czarna Przemsza wzięła swoją nazwę? Od koloru dna. W dawnych czasach od Będzina rzeka płynęła korytem wyżłobionym w płytkich pokładach węgla. Dzisiaj Czarna Przemsza, jak każda nizinna rzeka, płynie leniwie, meandrując wśród łąk. To rzeka przyjaciółka. Mieszkańcy przychodzą tutaj na spacery. Współczesna historia Czarnej Przemszy łączy się nierozerwalnie z tradycją Nocy Świętojańskiej, zwanej także Nocą Kupały. Co roku mieszkańcy Preczowa oraz uczestnicy odbywającego się tutaj festiwalu pieśni zalotnych i miłosnych wybierają się nad rzekę, by uczestniczyć w świętojańskim obrzędzie.
Na brzegach płoną wtedy ogniska, na wodę puszczane są wianki uplecione z ziół, rozchodniów, stokrotek i piwoni. Te mające wielowieczną tradycję obrzędy nad Czarną Przemszą łączą dwa tak różne żywioły – ogień i wodę. Ale rzeka łączy też ludzi. Tych młodszych i tych starszych, którzy opowiadają legendy związane z nocą Kupały i przekazują tradycje wielu pokoleń. W atmosferze tajemniczości, przy cieple ogniska i świetle świec tańczących na wodzie wianków można wysłuchać legendy o kwiecie paproci, szum płynącej rzeki uspokaja. Miejsce to dzięki swojemu urokowi wprowadza w atmosferę pojednania. Rzekę zgłosił zespół szkolno-przedszkolny numer dwa w Sarnowie.
Zachęcamy wszystkich do głosowania na Czarną Przemszę, ponieważ jest to wyjątkowe i piękne miejsce.
Kanał Bydgoski. Ten pejzaż upodobnili sobie malarze. Stary kanał Bydgoski to miejsce z wielu względów szczególne. Wybudowany jeszcze w osiemnastym wieku kanał był wielokrotnie modernizowany. Kiedyś był bardzo ważną dla Bydgoszczy drogą wodną, ale po wybudowaniu nowej nitki zupełnie stracił na znaczeniu. Zbędny dla żeglugi kanał nigdy nie został jednak zasypany, bo już w dziewiętnastym wieku to przepiękne, pełne uroku miejsce upodobali sobie mieszkańcy miasta i turyści. W pobliżu brzegów kanału ulokowały się najsłynniejsze bydgoskie restauracje tamtego czasu. Organizowano tu plenery malarskie, przejażdżki łódkami, pokazy tresury psów, na brzegach ustawiono karuzele dla najmłodszych. Tutaj bydgoszczanie spędzali najpiękniejsze chwile. Wyjątkowe miejsce z piękną przyrodą, pełne szczęśliwych, odpoczywających ludzi, było w tamtych czasach najczęściej utrwalanym przez malarzy bydgoskim pejzażem. Dzisiaj stary kanał bydgoski otoczony z obu stron parkiem z pięknymi starymi lipami, topolami i kasztanowcami znowu jest bardzo popularny. W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące trzynastego zrealizowano tutaj międzynarodowy projekt, który pomógł przywrócić plantom nad kanałem dawne znaczenie. Rok dwa tysiące czternasty został uznany w Bydgoszczy rokiem Starego Kanału Bydgoskiego. Kanał zgłosił Urząd Miasta Bydgoszcz.
Dzisiaj oczywiście już w innym wymiarze kwitnie również życie e, towarzyskie. To właśnie tutaj e, mieszkańcy często e, wybierają to miejsce na wycieczki rowerowe, na spotkania e, z rówieśnikami. Przy samym kanale funkcjonuje plac zabaw, korty tenisowe, a więc jest to ważne dla mieszkańców miejsce rekreacji, odpoczynku po, e, po pracy.
Rzeka Mała Panew. Rzeka, która narodziła się na nowo. Mała Panew podzieliła w okresie socjalizmu smutny los wielu polskich rzek. Działalność huty cynku i ołowiu w Miasteczku Śląskim doprowadziła w latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych ubiegłego wieku do degeneracji środowiska naturalnego i klęski ekologicznej na niewyobrażalną skalę.
Czesław Tyrol, leśnik z Koszęcina, w swojej książce W leśnej Dolinie Małej Panwi opisuje pierwsze lata działalności zakładu jako barbarzyństwo dla przyrody. Leśne zwierzęta umierały na oczach leśników, padały na ziemię, dusiły się. Dopiero w latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku człowiek zaczął naprawiać szkody wyrządzone przyrodzie. Powstała oczyszczalnia ścieków komunalnych, rozpoczęto prace zmierzające do neutralizacji składowisk toksycznych odpadów. Mała Panew i jej dopływ zaczęły odżywać. Lasy, przez które przepływa rzeka, stały się znowu miejscem, gdzie Ślązacy mogą się zrelaksować i wyciszyć, podziwiać wspaniały krajobraz, obserwować zwierzęta, zbierać jagody i grzyby. W Małej Panwi pojawiły się pierwsze ryby. W rzece można dostrzec raki, bobry budują tutaj swoje żeremia. Przy odrobinie szczęścia można spotkać wydrę. Rzeka zaczyna odzyskiwać swój pierwotny charakter. Rodzi się na nowo. Rzekę zgłosiło Państwowe Gospodarstwo Leśne Lasy Państwowe Nadleśnictwo Brynek. Rzeka Mała Wisła. Rzeka, wzdłuż której zachowały się liczne starorzecza. Kotewka wodna to bardzo rzadka w Polsce roślina, którą spotkać można tylko w zbiornikach o spokojnej, stojącej lub wolno płynącej wodzie. Rośnie w starorzeczach wzdłuż Małej Wisły, podobnie jak inna zagrożona wyginięciem roślina. Kwitnący na żółto grzybieńczyk wodny. W latach sześćdziesiątych minionego wieku przeprowadzono regulację rzeki, wyprostowano jej koryto, Dolina Górnej Wisły straciła wtedy swój naturalny charakter. Przyjaciele rzeki z Towarzystwa na Rzecz Ziemi wierzą jednak, że uda się przynajmniej częściowo przywrócić Wiśle jej naturalne, przyrodnicze funkcje. Robią wszystko, co można, byleby tylko ocalić istniejące jeszcze starorzecza. Miejsca te nie tylko stanowią urokliwy element krajobrazu i są domem dla wielu roślin i zwierząt. Wykorzystuje się je w edukacji przyrodniczej, ekologicznej, a także do uczenia o przeszłości, bo wzdłuż nich przebiega historyczna granica między Śląskiem i Małopolską. Służą też ludziom, są miejscem odpoczynku i rekreacji. Do prowadzenia zajęć edukacyjnych i promocji programu rewitalizacji Górnej Wisły ekolodzy zrekonstruowali nawet Galara, historyczną łódź pływającą kiedyś po Wiśle. Wielu miłośników rzek trzyma za nich kciuki. Rzekę zgłosiło Towarzystwo na Rzecz Ziemi z Oświęcimia. Rzeka Ruda. Rzeka, która wije się wśród sosnowych lasów. Rudę upodobali sobie kajakarze, którzy rozpoczynają spływ tą ciekawą rzeką tuż poniżej zapory nigdy nie zamarzającego jeziora Rybnickiego, a kończą w Kuźni Raciborskiej.
Atuty rzeki Rudy to między innymi liczne meandry, dzika przyroda w stanie niezmąconym, stanowiska jaskółek, stanowiska czapli.
Na tym odcinku Ruda przepływa przez bardzo cenne przyrodniczo i kulturowo tereny Parku Krajobrazowego cysterskich kompozycji Rud Wielkich. Płynąc nieujętym w beton korytem, podmywa skarpy, w jej nurcie leżą powalone drzewa, dodając rzece tajemniczego uroku.
Po kilku kilometrach Ruda, wijąc się wśród sosnowych lasów, dopływa do miejscowości Rudy, jednej z najpiękniejszych na Śląsku, z pięknym kościołem i pocysterskim zespołem klasztorno-pałacowym. Z działalnością zakonu cystersów wiąże się nazwa rzeki. Pochodzi od darniowych rud żelaza, z których już w czasach średniowiecznych zakon pozyskiwał cenny surowiec. Ludzie bardzo dbają o rzekę, której sąsiedztwo daje im wiele radości. W dwa tysiące dziesiątym roku zainicjowano akcję wielkiego sprzątania rzeki Rudy pod hasłem Nie pływam w śmieciach.
Sprzątamy rzekę. Jest to, jest to akcja społeczna, na której kajakarze z całej Polski Południowej, może nie z całej, ale z większości miast przyjeżdżają do nas na dużą akcję.
Co roku cieszy się ona ogromnym zainteresowaniem nie tylko mieszkańców Rybnika. Odbywa się w kwietniu w ramach obchodów Dnia Ziemi. Przed sześcioma laty w akcji wzięło udział sto dwadzieścia osób. Przed kilkoma miesiącami Rudę sprzątało już trzysta osób. Rzekę zgłasza Urząd Miasta Rybnik. Rzeka Wel. Nizinna rzeka z górską niespodzianką. Wel nie jest rzeką, jakich wiele znajdziemy na nizinach. Choć w większości swojego biegu płynie spokojnie, rozcinając łąki, pola i lasy ziemi działdowskiej, to potrafi też zaskoczyć wartkim nurtem przypominającym górski potok.
Ma dwoistą naturę, raz płynie leniwie yy, i ma też yy, fragmenty, które przypominają bardzo dobrze górski potok.
Ten niepowtarzalny dwukilometrowy górski przełom rzeki ludzie nazwali piekiełkiem. Woda burzy się tu na zalegających w korycie głazach i zwalonych drzewach. Brzegi zamieszkuje pluszcz, rzadki ptak żyjący wyłącznie w pobliżu czystych górskich potoków.
Taki niewielki ptak w brązowawym kolorze z białą częścią na brzuszku. Spotkać w tej rzece możemy wiele gatunków ryb i nawet można też tu spotkać ryby łososiowate, takie jak na przykład pstrąg i lipień.
Wel upodobali sobie także kajakarze, którzy od trzydziestu lat organizują tutaj spływy. Z rzeką mierzą się zarówno wytrawni miłośnicy kajaków, jak i ludzie, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę w wodzie. Młodzież z leżącego nad rzeką Rybna upodobała sobie Wel szczególnie. To ich mały kawałek świata, o który bardzo dbają. Badają czystość wody, organizują wycieczki brzegami rzeki, poznają gatunki ptaków i zwierząt zamieszkujących parki krajobrazowe Welski i Górznieńsko-Lidzbarski. W kwietniu tego roku na ulicę Rybna wyszli uczniowie pierwszych i drugich klas gimnazjum. Mieli transparenty z hasłami zachęcającymi do ochrony wód. Zachęcali mieszkańców Rybna do chronienia wód oraz dbania o brzegi rzek i jezior. Rzekę zgłosił zespół szkół w Rybnie.
Z Welem my jako szkoła związaliśmy się tak bardzo, bardzo bliżej w momencie, kiedy Welski Park Krajobrazowy powstał. Był to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty.
Głosujcie na rzekę Wel.
Rzeka Wisła, rezerwat przyrody Wisła pod Zawichostem. Rzeka, która mobilizuje do działania.
Tu w Zawichoście rozpoczyna się jeden z najpiękniejszych odcinków Wisły, biegnący aż do Kazimierza, gdzie tutaj rzeka Wisła zachowała wiele swych naturalnych cech dzikiej rzeki.
Wiecie, ile gatunków ptaków występuje w rezerwacie Wisła nad Zawichostem? Ponad sto trzydzieści. Zaobserwować tutaj można między innymi bociana czarnego, błotniaka stawowego, czaplę białą, jaskółkę brzegówkę, sieweczkę rzeczną, a czasem też skrzydlatych gości ze Skandynawii, tracze, bielaczki i gągoły. Zimują tutaj majestatyczne orły bieliki. Wisła pod Zawichostem to nie tylko ptasie królestwo. W wodzie roi się od ryb. Przy odrobinie szczęścia można tutaj stanąć oko w oko z bobrem albo wydrą. A kto jest uważnym obserwatorem przyrody, być może wypatrzy rzadkiego chrząszcza, pachnicę dębową. Chęć ocalenia uroku tego miejsca zjednoczyła wielu ludzi, którzy gdyby nie rzeka, może nigdy by się nie spotkali. Propozycję utworzenia rezerwatu zgłosiły zgodnie Ogólnopolskie Towarzystwo Ochrony Ptaków, Klub Gaja oraz Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Krakowie. Pod rozporządzeniem w sprawie utworzenia tego miejsca podpisało się aż trzech wojewodów: podkarpacki, lubelski, świętokrzyski. Rezerwat nie jest zamkniętym sanktuarium dzikiej przyrody Wisły. Miejsce to służyło i służy ludziom. Jest tutaj lubiany przez turystów szlak żeglugowy, działa przeprawa promowa, na brzegach można spotkać wędkarzy. Rzekę zgłosiło Towarzystwo Ochrony Przyrody. Rzeka Złotna. Rzeka, nad którą można spotkać wydrę i czarnego bociana. Złotna płynie przez tak różne krajobrazy. Początek ma wśród górskich lasów, gdzie łączy się ze swoimi dopływami potokami Srebrnik i Biała Woda. Poniżej, na jej brzegach podziwiać można podgórskie łęgi, podmokłe łąki i młaki. W dolnym biegu Złotna przepływa przez wsie Jarkowice i Miszkowice z licznymi zabytkami. Rzeka wpada do zbiornika Bukówka, ostoi wodnych i błotnych ptaków. Złotna jest cennym korytarzem ekologicznym. Jej wody i brzegi to miejsce występowania rzadkich gatunków roślin i zwierząt. W czystej górskiej rzece żyją rzadkie kręgowce wodne, głowacze białopłetwe i minogi strumieniowe. Z lasów przylatuje tutaj czasem czarny bocian. Nad dopływem jest niewielka jaskinia krasowa, w której zimuje kilka gatunków nietoperzy. A co Złotna daje ludziom?
Jest tutaj bardzo pięknie, jak widać otacza mnie cała natura. Serdecznie zapraszam, żeby Państwo tutaj przyjechali i zwiedzili tą okolicę.
Tutaj za moimi plecami widzicie most. Jest to most, pod którym są powieszone takie specjalne budki, budki dla takiego górskiego gatunku ptaka, dla pluszcza. Jest to taki niewielki gatunek, przypominający kosa, brązowy z białą piersią.
Jeszcze przed wiekami jej dolina stała się głównym szlakiem komunikacyjnym dla wielu miejscowości.
Kiedyś jeździły tędy dyliżanse, dzisiaj rowery i samochody. Niestety ze względu na upadek lokalnego przemysłu i tradycyjnego rolnictwa liczba mieszkańców doliny spada. Ci, którzy nad Złotną zostali, chcą przekonać ludzi, że wbrew wszystkiemu Dolina Rzeki to bardzo atrakcyjne miejsce do odpoczynku i zamieszkania. Rzeka została zgłoszona przez Sudeckie Towarzystwo Przyrodnicze.